Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy niedzielę, przychodzę z takim oto miksem. Mamy tutaj też taki miks mieszany, tak jak było wczoraj. Zdrapki polskie, zdrapki belgijskie. Tylko dzisiaj mam tutaj po 4 zdrapki i mamy tutaj zdrapki za 13 euro i 23 zł. Zobaczymy, jak dzisiaj te zdrapki sobie poradzą. Troszeczkę są inne. Zdrapki polskie mamy tutaj morze pieniędzy za dyszkę, ekstra pensję, portfel zielonych plus krzyżówka, częściowo nadrapana. Zdrapki belgijskie natomiast dzisiaj mamy Subito za piątkę, Winter Magic za dwójkę, zdrapka świąteczna, bąbelkowe bingo za trójkę i cash za trójkę. Także taki oto miks, oby był tylko szczęśliwy. Trzymajcie mocno kciuki i zobaczmy, co tutaj te zdrapki dzisiaj przyniosą. Dokończymy sobie może najpierw krzyżówkę. Zostało tutaj 4 literki, zdrapka z numerkiem 53. Teraz mamy J. Mam tutaj już pierwszy wyraz oko. Co do literki J, chyba tutaj nie mamy tej literki, no niestety. Teraz mamy H, mamy w wyrazie Hiroshima. To wszystko. Kolejna literka to literka D. I mamy tutaj Ekwador. Tutaj jeszcze widzę D. I to wszystko. Także ostatnia literka nam została. Mamy teraz tutaj S. I mamy tak, grosz, Hiroshima, suwak, opis, osa, jest drugi wyraz, ale pewnie braknie tego trzeciego. Tutaj jeszcze w wyrazie sowa, balast, te niestety nie było. Tutaj jeszcze E, N tutaj przez pomyłkę zdrapałem, N nie było. I to wszystko, także zostajemy z dwoma wyrazami osa, oka. Także brakło tylko jednego wyrazu do zwrotu. Literki mamy różne, także krzyżówka na bank pusta. Teraz zrobimy sobie zdrapkę świąteczną za dwójkę, numerek 29. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli. W danej grze mamy tutaj choinkę, no i tutaj nas Łyżwa zblokowała, także ta gra pusta. Gra numer 2, płatek śniegu, no i gwiazdki, także tutaj też odpada. Ostatnia szansa, tutaj mamy płomień. Płomień po raz drugi, czy będzie po raz trzeci? No, nie tym razem. Także tutaj też zdrapka dzisiaj zawiodła. Teraz tak, co możemy sobie zdrapać? Może tutaj zdrapkę za trójkę, zdrapka belgijska. Tutaj mamy zdrapkę cash, mamy trzy wygrywające liczby. Szukamy tych liczb oczywiście i mamy jeszcze mnożnik. Możemy ewentualną wygraną pomnożyć. Tutaj mamy tak, czwórkę, ósemkę, dziewiętnastkę, numerek zdrapki 33. Zaczynamy obokiem, dziewiątka, osiemnastka, kolejny obok, dwunastka, czternastka, siedemnastka, piątka też tutaj bliziutko, trójka też blisko, dwójka, piętnastka, także puściutko. No coś te zdrapki belgijskie się na mnie obraziły. Nie wiem dlaczego. Teraz tak, może zrobimy portfel zielonych. Zdrapka polska. Zdrapka z numerkiem 24. Tutaj 4 wygrywające liczby plus taki symbol szukany. Tutaj szukamy czwórki, 34, szóstki, jedenastki. Mamy 22, 23, 27, dziewiątka, dziewiętnastka, kolejny rządek 17, 24, dwójka, 32, 36, 20, 31, trzynastka, 28 i na końcu ósemka, także tutaj też puściutko. No, póki co nieciekawie. Zostało nam tak, dwie zdrapki na dwie, teraz może zdrapka subito. Tutaj mamy zdrapkę za piątkę, trzy gry, numerek 25. W pierwszej grze szukamy trzech takich samych kwot, by wygrać tą kwotę. I tutaj mamy trzy różne, póki co 15, 25, 500. 500 po raz drugi, 25 po raz drugi, Stówka po raz pierwszy. Mamy 30, 15 po raz drugi, 75. Także żadna z tych kwot tutaj nie jest dla nas. Teraz tak, kolejna gra. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli. Mamy balon, parasolkę, palmę, kwiatek, wszystko różne. Tutaj chyba łapacze snów. Łapacze snów po raz drugi. Diabelski młyn, diabelski młyn po raz drugi i balon po raz drugi. Także tutaj też pusto. Było tutaj 75 euro. I trzecia, ostatnia gra. Tutaj szukamy naszych symboli. Symbole to złoto plus diament. Mamy tutaj świnkę, skarbonkę, monety, plik pieniędzy, save, portfel. O, i mamy, super, mamy diamencik, także coś tutaj będzie. W sumie rzadko bywa, że ta trzecia gra jest <laughs> wygrana. Zawsze miałem tak, że albo w pierwszej, albo w drugiej, a tutaj właśnie rzadko, także myślałem, że nic nie będzie, a jednak tutaj coś nam dali. Także mamy diamencik, zobaczmy. No i tutaj mamy zwrocik, także dobre i to. Zdrapka belgijska dała nam zwrocik. Mamy tutaj piąteczkę pod diamentem. Teraz tak, ekstra pensja, zdrapka polska za piątkę, numerek 28. Tutaj oczywiście nasze wygrywające liczby plus dwa napisy ekstra pensja, by wygrać tą główną wygraną. Wygrywające liczby to 13, 25, 11 i 30. Mamy tak 32. Pierwszy napis ekstra pensja. 24 blisko. 28. 14 też bliziutko. Kolejny rządek 1. 26 obok. Dziewiątka. Dwunastka, no tutaj wręcz pomiędzy. O, i mamy też wygraną, super, pod trzynastką. Też nas tutaj tak trollowali, trollowali i na końcu dali wygraną, także zobaczmy, co tutaj będzie. Tutaj też mamy piątkę, także no tutaj podobna sytuacja jak w zdrapce belgijskiej. Ta zdrapka nam dała zwrocik.
Zostały ostatnie zdrapki. Tutaj mam zdrapkę polską, Morze Pieniędzy, numerek 4. Tutaj szukamy naszych liczb. Ponadto takiej oto skrzynki kotwicy. Za kotwicę mamy dwukrotność. I mamy tutaj 58, 52, 13, 51, 15, także dużo liczb z piątką. Mamy tak 47, 14 blisko, 31, 24, 59 blisko, 36, 26, 44, 39, 37, 56, 11, 42, 48, 45, no póki co bez wygranej. Został ostatni rządek, tutaj mamy 28, 43, 25, 17 i na samym końcu 22, także tutaj puściutko, szkoda. Myślałem, że jeszcze coś tutaj nam wpadnie, no ale no dzisiaj słabiutko, jeśli chodzi o zdrapki polskie. Zobaczmy, czy w zdrapkach belgijskich wynik się polepszy. Jeszcze mamy tutaj bingo bąbelkowe, numerek 9. Tutaj musimy utworzyć linię, bądź oczywiście kilka linii. Mamy tak 45, 68, kolejna liczba 54, 56, 49, 90, 85, 55, 81, 77, 31, 52, czwórka i 39, 17 i 40, 82 i tutaj mamy ostatnią liczbę, szansę na pierwszą linię, przedostatnią i ostatnią. Czy coś będzie? No niestety dali nam 13. Także dzisiaj bingo zawiodło. Tutaj już jest kodzik. Także szkoda, no dzisiaj słabiutko. Jeszcze słabiej niż wczoraj było. No ale jakieś wygrane są, także coś jest tutaj na pomnożenie. Dwie zdrapki tutaj tylko wygrały. Mamy piątkę w zdrapkach polskich i piątkę w zdrapkach belgijskich. Także mamy tutaj 5 euro z 13 i 5 zł z 23. No słabiutko, słabiutko, ale może w przyszłym tygodniu będzie lepiej, mam taką nadzieję. Zapraszam oczywiście bardzo serdecznie na kolejne odcinki. Jeżeli ten Wam się podobał, to zostawiajcie oczywiście łapeczki w górze pod filmikiem, subskrypcję i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego, pa pa!